Witajcie moi drodzy widzowie na niedzielnym zdrapienku za stówkę. Dziś mamy wielką krzyżówkę, extra linie, szczęśliwe linie, kasa wpada, góra kasy, ekstremalny bonus siedem, dziesięć razy kasa, premia i szmaragdowy dolar. Kasa wpada z numerem trzydziestym siódmym. Jest pik, wiśnie, ananas, pierścień, banany, korona, jabłko, winogrono, arbuz i gwiazda. Szczęśliwe linie, gwiazda, gruszka, śliwka, diament, trefl, biedronka, jabłko, serce, dzwon, korona, kwiaty, złoto, banan, pomarańcza, sakwa, cytryna, kości, podkowa, garnek, winogrono, pik, tęcza. I tutaj pusto. Szmaragdowy dolar, numer czterdziesty ósmy, trzydzieści dwa, siedemnaście, dwa i jedenaście, szesnaście, dwanaście, trzydzieści cztery, cztery, czternaście, trzydzieści trzy, trzydzieści jeden, dziewiętnaście, trzydzieści i dwadzieścia trzy. Premia dziewiąta. Biedronka, wiśnie, trefl, kier, śliwka, złoto, karo, trefl siedem, podkowa, worek, arbuz, kwiat, pik, winogrono, śliwka, wiśnie siedem, pik, karo i biedronka. dziesięć razy kasa, dwudziesta trzecia, sześć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, szesnaście, piętnaście, dwadzieścia cztery, osiemnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć, dwadzieścia, trzydzieści siedem, dwadzieścia dziewięć jest wygrana, czterdzieści jeden i siedem, a pod dwadzieścia dziewięć wpada piątka i kontrolne S. Extra linie z numerem dziewiętnastym, dzwoń łódź leżak, wiatrak księżyc lody, motyl balony klucz, czapka korona rower, popcorn słoń krab, sakwa tęcza biedronka, klapki parasol cytryna, kwiat podkowa piłka, gwiazda i ptak. No i tutaj pusto. Bonus siedem, dwudziesty piąty. I w bonusie jest diament, chmura, palma, zegar, klips, karta, arbuz, wiśnie, gwiazda, ananas, podkowa, piłka, korona, rower, cytryna, balsam, plecak, awokado, kawa i na koniec biedronka. Kontrolne różne. Góra kasy z numerem osiemnastym. trzydzieści pięć, czterdzieści pięć, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć i trzynaście. Jest trzydzieści siedem, jedenaście, trzydzieści trzy, dwanaście, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy. O, ale jest dwadzieścia dziewięć.
trzydzieści osiem, trzydzieści cztery, dwadzieścia jeden, szesnaście, czterdzieści jeden, czterdzieści sześć, czternaście, czterdzieści dwa, siedemnaście, czterdzieści trzy, trzydzieści jeden, osiemnaście i dwadzieścia siedem, a pod dwadzieścia dziewięć wpada dyszka. I kontrolne trzy razy U. Ekstremalne siedem z numerem siedem. Jest portfel, awokado, muszka, cytryna, plecak, palma, diamenty, biedronka, podkowa, ananas, pierścień, wiśnie, kwiat, zegar, rower, trofeum, melon, piłka, chmury, auto, słońce, balsam, gwiazda, kawa i na koniec narty. Czyli ekstremalne przegrane. I na koniec zostaje wielka krzyżówka z numerem szóstym. P I O, U W Y, R S C, tu powstaje Ursus, M B G, L E T, tu powstaje urolog, piec, tu powstaje test, upust, Z N F, tu powstaje R E N. No i okazuje się, że krzyżówka jest przegrana. Kontrolne G A M. Tu można było wygrać dwieście, no ale niestety porażka.
Podsumowując dzisiejszy zdraping za stówkę, wpadły dwie wygrane, piątka w dziesięć razy kasa i dyszka w górze kasy. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, wszystkiego dobrego. Na razie, cześć.